Witam Was bardzo serdecznie. Yy, chciałam dopowiedzieć do teorii przywiązania yy, właśnie te schematy, które przerabiamy, bo w typu lękowym zauważ, że bardzo często, jeśli jesteś właśnie w tym, taki masz schemat przywiązania lękowy, to bardzo często wybierasz osoby, które są po prostu niedostępne emocjonalnie dla ciebie. I co to oznacza? To oznacza to, że ty się męczysz i bo na przykład ktoś, ktoś ewidentnie ciebie olewa, nie? <laughs> Ale to nie jest tak, że cię olewa, tylko też ma pewnie swój schemat <laughs> przywiązania nieprawidłowy, albo, albo po prostu nie jest zainteresowany, albo zainteresowana, też tak może być. I oczywiście jest technika taka, że możesz mieć kogo chcesz, ale, ale, ale wy jesteście większość w takim braku, że to nie ma sensu, nie ma sensu o tym mówić, bo, bo można mieć wszystko, co się chce, ale, ale, ale nie z poziomu braku, nie z poziomu pragnienia, że ja tego nie mam. Więc widzisz, ja mówię, że my tworzymy ten świat sami. I prawdziwym światem jest to, co my przeżywamy w naszym wyobrażeniu o świecie. To jest nasza prawdziwa rzeczywistość. A to, co my widzimy w świecie zewnętrznym, to jest dopiero efekt. Więc ty, ty wszystko to wytwarzasz na podstawie tego, jak ty to odbierasz. Bo widzisz, no jedną osobę w ogóle to nie rusza, że, że na przykład yy, ktoś tam się nie odzywa, nie? Wiesz, nie odzywa się, to się nie odzywa. Ale ciebie w typu lękowym będzie to ruszało. Właśnie ta, ta niedostępność emocjonalna czyjaś, to cię będzie, to cię będzie rajcowało i to będzie cię powodowało w ogóle, że ty się będziesz zastanawiał, co z tobą jest nie tak. I, i w ogóle, że dlaczego tamta osoba nie chce, ty tak bardzo kochasz, a tamta osoba nie chce, odcina się od ciebie, nie chce mieć kontaktu, kiedyś byliście, a teraz nie jesteście razem. Nie potrafisz odpuścić po prostu.
Nie potrafisz odpuścić, odpuść. Co, czemu, czemu wy akurat się upieracie, że akurat ta osoba musi być? Inna nie będzie, tylko akurat ta. Ta, która ciebie nie chce. Zastanów się. Jest tysiące, miliony, jest chłopie czy babko. Jest siedem miliardów ludzi na świecie. <laughs> A ty? A ty akurat nie, nie, tylko musi być ta. No, po, pomyśl. Pomyśl. Tak jakby z kimś innym nie, nie można było być i nie można było być szczęśliwym. Pomyśl sobie, pomyśl nad tym. Aku-, a, akurat tu też mu jadę, <laughs> jadę równo o przykładach z grupy oczywiście. Nie trzeba daleko, daleko szukać, nie? Najlepiej, najlepiej na, na przykładach właśnie takich, które się zna z życia, nie? I, i teraz tak, co chciałam powiedzieć, wyleciało mi z głowy, yy, że, że akurat tej osoby chcesz właśnie. Akurat ta osoba. I, i wiesz co? I prawdopodobnie ja ci, ja ci daję gwarant na to, <laughs> że ty znasz już to uczucie. Ty już znasz to uczucie. Dlatego, dlatego ty nie potrafisz jakby wyjść z tego, z tego wokół własnego ogona się kręcisz, ponieważ nie potrafisz z tego wyjść, ponieważ to jest jedyne uczucie, które ty znasz. Ten właśnie strach przed odrzuceniem. Oczywiście, że z dzieciństwa, jasne, że tak. I, i teraz idź do tego momentu w dzieciństwie. Ty będziesz wiedział, co to za, za moment. I, i wiesz, zauważ to dziecko, które, które wtedy nie dostało tej miłości. Bało się, że, że, że nie będzie już tej miłości, że coś tam. Idź sobie, przepracuj sobie to wewnętrzne dziecko i będzie super. Tak to wygląda właśnie. A, a jak tobie ktoś powie, że, że... Zresztą słuchaj, no czyny mówią, no nie słowa, tylko czyny. Jeśli ta osoba się do ciebie nie odzywa, nie ma czasu, nie przyjeżdża, nie umawia się na randki, to, to jakie być, jaki związek? Albo, albo ty, ty widzisz to, ty sama, sama to widzisz. Sama to widzisz, co się dzieje. Ale z pewnych powodów, z pewnych powodów chcesz, chcesz siebie jakby trochę pomolestować. Takim trochę sadomaso jesteście, nie?
I, i, i ten. Więc uszanuj czyjeś zdanie. Ja polecam uszanować czyjeś zdanie. Bo polecam właśnie wzajemny szacunek. Ale jeśli, jeśli chcesz, to możesz sobie wizualizować, że jest wszystko super. Że jest wszystko super, że jesteście na przykład szczęśliwym małżeństwem, czy coś w tym stylu. Tylko już sobie wyobrażaj tę scenę nie, nie na ślubnym kobiercu, tylko że już jesteście razem po ślubie. Tam pa-, parę lat sobie wyobrażaj tą scenę. No, ale w większości przypadków nie potraficie tego zrobić prawidłowo, bo za bardzo się spinacie na ten temat. I, i, i dlatego nic z tego nie będzie. Chociaż, szczerze wam powiem, tak osoby tutaj też, jak pracuję indywidualnie, to ja jestem w szoku, że potrafię tak odpuszczać. To, to, to było dla mnie po prostu, byłam w szoku, y, przeżyłam, że ja na przykład pewnych tematów to, y, to w ogóle nie mogłam odpuścić przez lata na przykład, albo przez, przez wiele miesięcy, a tutaj, tutaj po prostu jesteście lepsi tysiąc razy ode mnie. Niektórzy z was, ja daję zadanie, a wy po prostu to odpuszczacie na drugi dzień albo dwa dni, trzy dni wam to schodzi. Ja, ja po prostu byłam w szoku. Myślę sobie, <laughs> jak, jak to możliwe, że ja sama kilka miesięcy, no ale wiecie, no to, to była moja taka praca też, żeby, żeby teraz móc pomóc komuś, nie? Komuś, komuś, żeby to zrozumieć w końcu i żeby móc komuś pomóc. Więc no, wy jesteście w ogóle rewelacyjni. I, i ten, <clears throat> dobra, no to, to z tego, w tym lękowym to już mamy omówione, nie? Od, odpuszczanie, odpuść, odpuść, po prostu odpuść, odpuść, odpuść sobie. I ten typ unikająco, taki krytykujący, gnębiący, <clears throat> jeśli, jeśli widzisz, widzisz, że masz coś takiego, bo jesteś takim partnerem, to zrozumienie, po prostu zrozumienie. Ale wiesz, nie ratuj kogoś, nie ratuj. Jeśli, jeśli ty jesteś takim partnerem, to słuchaj, jeśli on nie będzie sam chciał czegoś zmienić, to ty nie zmienisz jego. Jak często wy chcecie zmieniać drugą osobę?
Nie, ty zmień swoją reakcję na daną sytuację. Słuchaj, jest coś takiego, akcja, coś się stało i reakcja, twoja reakcja. I między akcją a reakcją daj sobie sekundę. Daj sobie pół sekundy. Nie reaguj natychmiast. Daj sobie oddech. Cokolwiek, żeby była między akcją a reakcją, żeby była przerwa. Ogólnie to jest bardzo pomocne i w komunikacji, i właśnie jak jest akcja i potrzebna jest reakcja. Bo ta pierwsza reakcja zazwyczaj bywa nieprawidłowa. Na przykład yy, wściekniesz się na coś, czy coś takiego. A już sobie złap ten dystans troszeczkę między akcją a reakcją. Oddech wystarczy. Zmiana myśli, cokolwiek. I ty już potrafisz zamienić yy, tą swoją reakcję. To jest bardzo ważne, bo właśnie nasze zmysły podpowiadają nam, jak mamy zareagować na daną sytuację. A my, my poprzez ten, to, ten błysk yy, albo tą chwilę taką oddechu będziemy mogli tą reakcję zmienić. Zauważaj to. Zauważaj to i, i, i popracuj z tym. To jest fajne, to jest fajne. I w pierwszym momencie nie, nie, i, i to ci pozwoli, żeby nie reagować w danym momencie, na przykład konfliktowym, tak jak zawsze reagowałeś. Nauczysz się innych reakcji. To jest takie deptanie ścieżek neurologicznych. Innych. To takie, będziemy się uczyć, będziemy się uczyć takich <laughs> małych, małych rzeczy, które będą pomocne w życiu. I słuchaj, wszystko, co jest proste, działa. Prostota. Prostota. Ja jestem bardzo <laughs> wielkim zwolennikiem prostoty. <laughs> Proszę się ze mnie nie śmiać. Ktoś, kto mnie zna, to by teraz bardzo się ze mnie, ze mnie śmiał, ale ja jak najbardziej dążę przynajmniej do tego, do prostoty i do minimalizmu w dobrym wydaniu. Ale dobra. O tym to będzie w ogóle osobny filmik. <laughs> Więc yy, pamiętaj. Inna reakcja. Ktoś ci powiedział przykrość. Ty oddech I zmień to, zmień to. I, i sobie pomyśl, a dlaczego ty odbierasz to jako przykrość? A być może jakaś to jest wyciągnąć wnioski, może warto z tego. Rozumiesz, o co chodzi. Więc tutaj w tym unikającym typie, <laughs> typ, omawiamy sobie typ unikający, to, to słuchaj, to, to ty nikogo nie zmienisz, nikogo nie zmieniaj. Jak możesz porozmawiać na ten temat, ale, ale na nikim nic nie wymuszaj. To jest czyjeś życie. I, i po prostu ktoś, ktoś nie jest po to, żeby odpowiadać na twoje oczekiwania. Ktoś jest po to, żeby sobie też przeżył fajnie życie. I akurat, wiesz, te osoby, które, które mają być w twoim życiu, to będą. Spokojnie. Te osoby, które mają zostać, to zostaną. Jezus Maria. Także ty się w ogóle zero spiny, bo kto ma być, to będzie. Yy, także, także wiesz, nie goń za ludźmi, bo to jest bez sensu. Yy, czasami ktoś tylko się po-, pojawi po to, żeby ci, yy, ci po prostu yy, ta, jest takim posłańcem, jak dawniej by tacy posłańcy byli, nie? Że z ważnym listem przez ileś tam nawet krajów musieli na konno jechać, żeby dostarczyć ważny list zapieczętowany. No to właśnie tutaj niektórzy to działają w ten sposób właśnie, że mają ci przynieść tylko taką wiadomość. Słuchaj, tu nad tym popracuj, tutaj jeszcze y, potrzebujesz miłości własnej, większej. Tu, tu jest po prostu coś do ukochania siebie albo do, do pracy ze sobą. I, i wtedy, wtedy on ci dostarczy tą wiadomość, no i, no i sobie pójdzie, no. Ty to zrozum. Także nic, nie trzymaj się ludzi. Nie trzymaj się ludzi, bo, bo ci ludzie, którzy mają być w twoim życiu, to będą. To bez dwóch zdań, ja ci mówię. I czasami tak musi być po prostu, że ktoś, ktoś jest na pewien okres, na przykład są przyjaźnie na pewien okres, prawda? Ja teraz duże przyjaźnie re-, reaktywuję z dawnych lat, ale to jest ekstra w ogóle, mega. Ja w ogóle jestem zachwycona tymi ludźmi. Po latach, jak właśnie się spotykamy, reaktywujemy znajomości. To po prostu wow. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam. I, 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 i tego, i słuchaj.
Także, także tak to właśnie wygląda. Jak, jak tutaj ten typ unikająco-gnębiący ma ze sobą pracować? <laughs> No też właśnie z wewnętrznym dzieckiem, no. Po prostu kiedyś, kiedyś zostało, zostało nieprzyjęte jego, jego da, jak chciał dać bliskość komuś i, i faj, coś fajnego. Nie zostało to przyjęte po prostu. I, i dlatego powstało, powstało yy, właśnie, że, że nie warto, nie? Że nie warto komuś dawać uczucia i, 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 i nie warto właśnie. Tylko słuchajcie, to jest właśnie to, że później się taka osoba męczy trochę, bo, yy, bo jest taka twarda i w ogóle, ale wiecie co, każdy z nas potrzebuje innych. My jesteśmy zwierzęciem stadnim i, i potrzebuje, bo właśnie potrzebuje tej bliskości, potrzebuje y, tego uczucia, potrzebuje drugiej osoby. Ja już też to zrozumiałam, <laughs> że, że po prostu, y, że, się, że będziesz dążył i tak będziesz dążył i tak będziesz dążył do tego, żeby, żeby właśnie mieć to, yy, te relacje z innymi. To jest nam potrzebne. Słuchaj, yy, wiesz co? To powoduje nawet szczęście, ci powiem. Właśnie dobre relacje z innymi powodują to, że człowiek jest szczęśliwy. Yy, I ja to obserwuję, bo ja to obserwuję wśród swoich znajomych, bo właśnie bardzo dużo osób ma szczęśliwe małżeństwa, szczęśliwe związki i to są, to są bardzo szczęśliwi ludzie. Bardzo szczęśliwi ludzie to są. I, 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 i wiecie, no relacje z innymi powodują u nas szczęście. Powodują szczęście i powodują radość. I o tą radość chodzi właśnie. A że ty możesz wybierać radość zamiast, zamiast smutku, no to, to właśnie, bo to jest nasz naturalny stan. To jest nasz naturalny stan i właśnie szczęście, radość, miłość i zdrowie, to i obfitość. Jest to nasz naturalny stan. Więc tutaj dążymy tylko do tego, by być w swoim naturalnym stanie. Dobrym i okej, żeby było wszystko.